Cześć, cześć, witam. Kto jest z nami dzisiaj? Sprawdźmy, zobaczmy. Encore, Icon, Upgrade, to za momencik. Uuu, Yan Diomande! Pojawił się. No, gościu gra całkiem dobry sezon i dostał całkiem niezłą kartę. 4x4, RB Leipzig, rzecz jasna, RM, ST oraz LW. Do tego bardzo poważny pace. 9. Gościu ma na karcie Future Stars bez ewolucji 99 balansu. To jest niesamowite. To jest zajebista karta. Ile on kosztuje? 4 składy. 8-3, 8-4, 8-4 i 8-5! Wow! Wow! Nice! To jest wielkie SBC! Up in the Air. Ewolucja tego chyba nie było. 8-6 overalla maksymalnie. Dostaje Aerial srebrny. Chyba trochę do skipa, bo kto to jasnej cholery w tej grze używa Aerial srebrny w połączeniu z głową? Podwójnych Future Starsów, tak? Dobrze mówię? Czy to nie jest podwójny Future Stars? Also two Future Stars i jedna gwarancja 8-8 i więcej. To jest najlepsza paczka na ten event, a jak jest najlepsza, to jest zaufajmy. A nuż poleci coś fantastycznego i nie trzeba będzie trzaskać 3000 SBC, żeby dać sobie jakąkolwiek szansę. I sprawdźmy, kto będzie naszym Future Starsem 8-8 i więcej. Deluxe gwarancja, 1500, 300 tysięcy monet, ekstremalnie paczka droga. Ikona bądź hero, nie wiem, bo Flary nie rozpoznaje na SP. Argentyna, to bez znaczenia, tylko pytanie, jaki jest drugi herb, to jest Manchester United. Mam wrażenie, że na Lammensa w tym evencie jest jakieś 98% szans. Jak już jest fajny podwójny walkout z pierwszym sensownym overallem. Pieprzony Lammens, piękny bramkarz, ale trochę przegięli. Dyszka razy 8 trójka jest z nami. Pokaż, że jest Future Stars! Ej, dyszki razy 8 trójki są skuteczne. Na SO, to jest chyba Virgil van Dijk. Bardzo fajny overall i do tego Man City. O, w porządku, w porządku. Przebolejemy tego Gamonia O'Reilly'ego. Czy to nie jest O'Reilly? To jest O'Reilly! Long ball. No on akurat z Van Dijkiem chyba w rzeczywistości niezbyt się kochają, ale przy tym walkoucie się pokochali. Jules Koundé, Kelly, Van Dijk. Mam wrażenie, że ten drop na najwyższe możliwe overale jest naprawdę na nieprawdopodobnym poziomie w ostatnich dniach. Ja prawie co trzeciej paczce trafiam, stary, jakąś kartę 90 ratingu na ikony. Wczoraj otwierałem tego 5 sztuk. Nie było nawet jednej karty, którą bym chciał używać. Fajnie, jakby to wreszcie zostało zmienione, bo wymagania są komiczne, a ikony niestety też. Kto jest z nami? Bardzo stara flara. Na SP. Z Anglii. Oj, to jest chyba koniec marzeń, tak? Kto to do jasnej cholery jest? Preorderowy Steven Wonder. To jest preorderowy Steven Wonder. Dlatego player picki w tej grze są 13 razy bardziej opłacalne niż jakiekolwiek paczki z ikonami. Nawet nie tylko z ikonami, ale nawet i ogólnie. Jaka jest szansa, żeby na 6 paczek z ikoną dosłownie nawet jednej nie trafić wartej więcej jak 200K? To nie jest fair inwestycja, ani fair z ich strony, ale taka jest prawda. Taka jest prawda w futbolu. Gwarantowany Future Stars, tutaj jest, spadł taki skromny player piczek 8-7, 8-7 overalla i więcej. Ktokolwiek inny niż generał Lammens byłby mile widziany.
Kto to jest? Vitinha? Na SPO. Czy to jest podwójny Walkout Future? To jest podwójny Walkout Future Stars. I to jest Porto i Sporting. Aha. Romantyczna portugalska paczka. Ale niezbyt chyba opłacalna. Rodrigo Mora. No tak, to są fodery, no żaden Quaresma. W sumie na karcie ten Piasti wyglądał bardzo źle, jak wczoraj na niego patrzyłem. Eduardo Quaresma. Jest osiągalny, zajebiście. Playstyle. No to nie są najbardziej grywalne playstyle w historii. No ale to jest Inigo Martinez. Zaufam mu. Daj motorniczym na Eto. Nie, Hunter musi być, to ten motorniczy na Jacksonie. O Jezu, no inaczej wygląda ładna baba naturalna, inaczej wygląda ładna baba zrobiona. I to była ta druga. Dembele. I Claudia Pinara. Lamine ma, o się zabrał zajebiście. Ole bol, Messi. Nie no, Lamine ma, Leo Messi to jest ten duet, który szukam. Uważam o Fabregasie 9-1. Wygląda zajebiście, ale jest absurdalnie drogi przez to, że jest podobno bardzo dobry i bardzo nowy. Może się uda go trafić, to bym przetestował albo kupił na głównym koncie. Messi, ale złom. Ho, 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 Leo fucking Messi. Kiedy stroje Barcy, nie jestem w stanie ich kupić, szczerze, nie da się. Mam za wolne palce, no te łajdaki są zawsze przede mną. Eto! No wreszcie trójka, bardzo ładnie. Miłość jest szalona, Kinder... <laughs> Ha! Kinder Mbeumo! Zajebiste, zanotuj to. Romku, Kinder Mbeumo. Będziemy tego używać. Zico? Ej, nie mam Mbeumo. Jest Dumbia. Ha, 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 brawo, brawo za ten komentarz. Natomiast Ariana jest coraz zdrowsza. Zaraz to udowodnię, jest coraz lepiej. Gościu wyjdzie przy 1-0. Jej! Kinder Mbeumo daje zwycięstwa. Bardzo ładna bramka. Old Guard PB97. Co to jest jakaś kurwa stacja benzynowa? Courtois, Mendy, Udogie. Totti, Joelinton. Groźnie jest. Rodrigo. Groźnie jest. Pinara. Linia, linia, linia. Brawo. Jest, Rafciu! No wreszcie, ale to trwało wieki. Jezu, będzie Polska gola już za półtorej miesiąca. Znowu się będę wkurwiał na ten paździerz Jana Urbana. I tych dziennikarzy, panowie, no ale no, Piątek strzela w Katarze, no ja wiem, że w Katarze, ale jednak strzela, no może weźmy go, no. Myślę, że to będzie dobrze, może ale 4-4-2, byśmy zagrali 4-4-3, byśmy ich rozjebali, no a 4-4-2 to niestety 0-0, no. Nie mogę się doczekać. Kurczę, jednak zjazd Lewandowskiego jest chyba duży względem 16 roku, a ta automatycznie odbiera nam bardzo, bardzo, bardzo dużo jakości. Zieliński jest w prime, Bednarek, Kiwior super brzmi, bramkarz jest 3 razy gorszy niż był w 16 roku. Nie ma Krychowiaka, a nie mamy zastępstwa dla niego. Nie ma Błaszczykowskiego. Kamiński to jeszcze nie jest znaczy okej, no Kamiński jest super w kadrze, ale nie jest to Błaszczykowski, umówmy się. Nie, nie uważam, że mamy lepszą kadrę niż w 16 roku. Myślę, że jest słabsza. Chociaż, no nie, ja uważam, że w 16 roku mieliśmy lepszy skład.
Niż aktualnie. Ej, ten Fermin Lopez by mi się przydał bardzo. Para, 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 para. Zbugowała się gra? Tak czy nie? Halo, Romku. Nie! Nie powinno zaliczyć meczu. No dobra. Oby nie zaliczyło. O! I co? Nie było pierwszego gwizdka? Eee, nie było pierwszego gwizdka. <laughs> Haha. Let's go, buddy. Ty masz FC na płytkę czy PS Store? Nie, ja mam konsolę bez nawet wejścia na płytę, wiesz? Ajajaj. Iker Casillas jest z nami. Ej, to jest znowu ten Collins, ale inny. Nie, inny, inny. Ty, ale przez chwilę, no jaka by była na to szansa? Ale już znaleźli jakiegoś Pokemona, już się tasują po streamku do jakiegoś Collinsa z Bangladeszu, zajebisty obrońca. Ojej, ole kardynał, a to jest Alex Morgan. A to jest Wojciech Szczęsny. Robisz sobie Juve na śniadanie i normalnie puszczasz muzę ze Spotify'a? Ej, ile kosztuje zwykły Ibrahimowicz w tej grze? Albo jakaś następna zajebista ikona, w którym ja tu powinienem teraz zbierać fundusz zdrowia. Oj. Jackson, ale piękna klepka kataloniarzy, ujujujuj. Zwykły Ibra bańka 800. To nie jest źle. Fabregas powinien, nie no, Fabregas NK może nie. W idealnym świecie powinien mieć SN, ale usunęli SN z tej gry. Ale ogólnie mam wrażenie, że Barcelona pod tego typu zabawkę jest tragiczna. Bo w takim Manchesterze United mogę upgrade'ować skład co tydzień przez pół roku. Real Madryt to samo, Milan to samo. Ale taka Barcelona czy Bayern to jest tak mało fajnych legend w tej grze, tych klubów, że bardzo szybko idzie osiągnąć taki moment trochę już nie do upgrade'ów. Albo trzeba się ratować jakimiś ewolucjami, no ale inaczej smakuje Marc Casado, inaczej smakuje Iniesta, nie? Gangsterka. Troszkę tutaj nutka gangsterki, psy jadą. Chyba coś przegapiłem, jaki sędzia się oświadczył. Ole bomba, Jackson. Luke Shaw na SO, to wygląda groźnie. Juan Matara. Pinera. Nie, Pina, nie. A, szajse. Dobre. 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 No jest kurna, wszystko było. Jeszcze! Ale szmata, ale bramka. Widać mnie? Kobieta ma mega fajny głos, szczerze. Nie wiem, kto to jest nawet, ale dobrze brzmi. Ma potencjał na wielkie rzeczy. Jackson! Ale bomba! Ha, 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 to jest dwójka. Ale zapierdala ten Rafinha, co jest? Ty, Jamal jaki jest szybki, zwykły. Ha, ha, ha. Skipnął Mr. Lonely na jakiejś pieśni z XIX chłopie wieku, dyskoteki mojej matki. Ale bolazo. Jackson, lewa noga. Ha, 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 piątka. Ale chłopcy dzisiaj grają super. Barca? Gówno, prawda, jakieś dziadostwo.
Wilson. Lamine ma. No tak za Romą to niezbyt przepadam. Być może dlatego, że Barcelona na kurwa, z miejsca taka bramka, serio? Śmiało Eto. O! Genialny gol. Ole tackle. Eto! Ha, ha, ha. Nie, no to przechodzi, ale mnie wkurwia to wszystko tutaj jest w tym meczu. Normalnie się szczepimy, jedziemy. Defense, Marc Bernal. To było świetne. What a magic touch by Marc Bernal. Lamine Yamal. Ale piękna bramka. Na jakiegoś podsłucha grać, aż tu czuję? No trochę tak jest, oczywiście. Ale spokojnie, Jackson już tutaj wysyła go do piekła po raz piąty. Ej, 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 co robisz, Romku? Sanie! Ej, czemu nie zrobił San João Cancelo? A, pani Dorota. A pani Dorota teraz chyba zwierzętami się zajmuje. Messi! Messi! Ha, ha, ha. Ziben! Cokolwiek by to znaczyło. Ty, gościu gra 3-4-3. I gra jakimiś kartami z Afryki. Co to są za mordy? Co to kuźwa jest? Wow. Nie poda. Dobry start, który to już dzisiaj? Ty, Gullit ma wszystko po 8-8 na karcie. I 7-9 overalla. Dobrze, że do góry podawał, a nie do Butragueño. Okay. Jest, zdążył Don Corleone. Nie mam tempa. Rafciu też nie ma. Kto ma? Ty masz? Masz, ale piła genialna. O, to jest autoblok w tej sytuacji. Kardynał. Do 3 razy sztuka. Jackson. Wracamy. Rafinha! Jest! Skończ to! Ale coś fantastycznego, jaki comeback. Bardzo ładnie. Bomba! No, kurwa, jest! Lamine Yamal! <laughs> Kurwa! Sanie! O kurwa, pierwsze nie trafiłem. Jeszcze jedne. O kurwa. <laughs> Ale błąd tego faceta! 15-0 Barca to glory, ci chłopcy są znów groźni. Bardzo ładnie. Ale dał piłkę. Co to za stroje masz? FC Bazylea. Championsy! Zacznijmy od tego prawego. Jakiś dobry, na przykład wymienny Rafinha. Nie mówiąc o Future Starsach. No co to za popierdełka? Jude Bellingham? Nie ma nic wspólnego. Będzie ikona? Wypadałoby. Jeszcze jeden. Proszę, proszę. Van Dijk, fajny zysk. O, Ledziulą, Ledziulą. Ledziulą będzie droższa niż Van Dijk? 53k. A Van Dijk 41. Ej, Ledziulą. 170k na koncie. Wszystko idzie w dobrą stronę. Ile mam swapów? 0. Ale mam znowu 15 i o to chodzi. Dajmy informę, bo tu zawsze jest pieniążek bardzo fajny. Mateusz Kunia, takie rzeczy. Mati Kunia! Całe szczęście. One to lubią. 8 trójka, proszę bardzo. Proszę bardzo. Oj, niestety.
Lewandowski. A, jest mordeczka. Jakiś Barceloniarz na podwójnym? Jest. Rafinha, proszę. Rafinha. Lamine ma? Albo Bóg wie kto jeszcze. Przyjęcie. Putellas! O w mordę jeża! Haha! Bardzo ładnie! Bardzo ładnie! 75K! Ululu. 20 razy 8 czwórka, proszę bardzo. Prawie już jest na Ibrahimowicza. Oj, oj, oj. Katoto. Tragiczny początek. Bellingham 4 dyszki, no to damy go na ikonę. Natomiast, no może coś eventowego. Dyszka 8 piątka. Jest, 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 mówisz masz, dziękuję. Chyba Oskar Pietura. Oskar Pietura. O, Oskar Pietura. Incisivi, Strasburg. O, ta menda jest bardzo często, nie? To jest ta pieśń, do której jeszcze będzie pięknie. Dyszka 8 szóstka. Jest, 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 jest. Ale kto? Psia jego mać. Na SO, Militao, nie. A bo to jest Future Stars już. Intercept. Potencjał, Vitor Reis. Uraboler i nie ma Lamensa. Ale dyszka jest na koncie, tak? Dyszka jest z nami. No to jest baza, baza. Znowu Pietura, baza, proszę bardzo. Was jest das, 500K leży na ziemi, podnoszę je, zbieram do plecaka. Future Starsy, proszę bardzo, gwarancja 3. Psia jego mać. Kto jest z nami? Ale by się gruby jakiś. Na NC? Pierdoła. Castro. Castro pokazuje ucho. Psia jego mać. Piękna flara, sylwetka. Uuu, Oskar Pietura. O, Oskar Pietura. Porto 2-0 w piździocha, brawo. I zaraz na boisko wejdzie Oskar Pietura i dwa razy rzut karny i zdobywa bramkę. Future Stars, gwarancja, jeszcze jedna. Uuu, Oskar Pietura. Oskar Pietura. Proszę bardzo. Ty dostałem w jednych nagrodach go chyba ile? 7 razy? Liczyłeś to? Chyba 7 razy. I 3 razy 8, 8. Pozytywnie, wymiennie, bez eventu. To jest paradesisko psisko. Drugi walkout? Barcelona. O, jeszcze jest wiara. Ej, Alesia Putellas! <laughs> Znowu zarabiamy wielkie pieniądze. Psia jego mać. Bardzo ładnie. Drop jest, szanowni państwo, fenomenalny. Fenomenalny. Koncentracja, bo to jest bardzo poważna perspektywa teraz. 1 z 3, Anchor Icon Player Pick. Ibrahimowicz, Titi Henry. Tacy chłopcy, koncentracja, środek, hopa, uj! O kurwa, właśnie to jest problem, no. Że ta gra zeszła na psy i baby nie grały w Barcelonie, nigdy! Lewa strona! Wolność i swoboda. No fuck! Jaka jest szansa, no! 38 spotkań, kupię w pół roku. Co on zwiedził w tej Barcelonie? Nie za dużo. Dobra, zrobimy jeszcze paczkę z ikoną, uwaga! Ale sieknie! Dawaj! Dawaj, brat! Dobrze jest! Ole bania!
Ale mu do twarzy. Dobra, zmieniamy. Real Madrid to glory. Kuźwa mać. 500K, zajebisty traf szczerze. Ale nie tutaj. Barca to glory i Marcelo. Nie, nie, nie. Żadnych wyjątków. 31 goli, 9 asyst w jednym FC. Wow. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Emmanuel Petit. No powiem ci, kawał chłopca, nie?